Witam serdecznie w drugim odcinku Minecrafta PlayStation trzy edycja Edition. <laughs> W poprzednim odcinku, jak pamiętam, to budowaliśmy tą część muru, bo tą już wcześniej zbudowałem. Jak na razie mamy noc jeszcze. Nie lubię w nocy siedzieć, bo ciemno jak w dupcie i nic prawie nie widzę. Pochodnie mogę rozstawić, ale żeby to lepiej, żebym mógł widzieć w nocy też lepiej. Chociaż lepiej wygląda. No rzeczywiście mogę tak w pierwszym odcinku już zrobić. Dobra. Co ja chciałem dalej zrobić? Yy, tutaj miałem zrobić ten. Właśnie, to porobimy. Dobra, tak. Raz, dwa, trzy. Trzy. Zrobimy takie mniej więcej takie te przedziały. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, czekaj. Raz, dwa, trzy, tu. Tak, tak, tak. Taka wysokość. Nie wiem, jeszcze zobaczymy zresztą, czy taka wysokość zostanie, czy... Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery. No, no tu musi być, no. Chociaż tutaj źle zrobiłem. Aha. Kręci mi w nosie, zaraz kichnę. Raz, trzy, no, cztery. Dobra, i raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Jak to mniej więcej wygląda? No, nawet, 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 nawet. No. Nie powiem, że nie. Cztery. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Yy, trzeba się trochę gibnąć, bo dzień wstaje, a mamy trochę roboty. Roboty, trabajo, robota, praca, praca, praca. Yy, tak, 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 tak. Tak, no może tu być. Jak to wygląda? O, jeszcze lepiej wygląda, nie? Jak na moje oko fajnie wygląda. Nie jest najgorzej. O to mi właśnie chodziło, to takie coś. Yy.
Tu ile? O jedno zrobiłem? Dobra, o jedno. Pewno o jedno? Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. Pak. Pak, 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 pak. Pak. No co ja robię, no. Idziemy dalej. Robimy tu, tu, tu. Ja pierniczę. Jedziemy, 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 jedziemy. Trzeba trochę dać wolnego miejsca tu. Potem. Okej, świetnie. Szybko to idzie. W tym odcinku musimy jeszcze trochę coś pokazać, że zbudowaliśmy, a nie, że nic nie robimy. Okej. Na razie tyle tutaj. O, znowu krowa jest. Krowa, będziesz sławna. Co chwilę siedzisz mi tutaj i nic nie robisz. Och, jak na razie, co mogę powiedzieć? No, mury mamy tyle, ile chciałem, to mamy zrobione. Fajnie wyglądają, nie powiem, że nie. Potężne mury ochronne będą tutaj, będzie, będzie ktoś atakował czy coś, nie da rady, no, nie da rady po prostu. Yy, dobra. Tak, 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 ale poczekajcie, muszę zobaczyć mniej więcej, jak to zrobić tu. Ech. Tutaj chciałem... Dobra, zrobimy <clears throat> tak jak myślałem. Jedziemy, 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 jedziemy. Zauważyłem, że pełno osób gra w Minecrafta na komputerze z, z modami, ale PlayStation na PlayStation trójce też nie jest najgorzej. No. Jeśli ktoś z was ma PlayStation trójkę i Minecrafta na nią, to możecie pisać do mnie z propozycjami, czy jak będziecie, nie czy, tylko jak będziecie chcieli ze mną coś zbudować wspólnie w moim świecie, czy coś, bo raczej jest taka opcja, mi się zdaje.
To na moim serwerze możemy pobudować razem jakieś projekty, tylko <clears throat> wszystko od was zależy. Jak macie pomysły czy coś, możecie w komentarzach zostawiać, czy jakieś y, tipsy, jakieś te propozycje do zmiany czegoś czy coś, jakieś wskazówki, co mogę lepiej zrobić, czy coś, czy coś, jakieś rzeczy, bo naprawdę wszystkiego nie ogarnąłem, nie wiem, dużo rzeczy nie wiem o Minecrafcie, nie? Minecrafcie, kurwa, nie Minecrafcie, Minecrafcie, ja nie wiem, co mam z tym Minecraft. Mini, mini, czy może dlatego, że same kości, same kwadraty i mini mi się zdaje. Minecraft, no. O. Mamy dwie. Dobra. O Jezu. Tyle roboty. Mamy do przodu ani nie mamy, nie pokazujemy nic do przodu, nie? Nie tak. Ile zabawy z tym. Mogłem po prostu przygotować cały teren pod budowę, a nie teraz w odcinkach muszę bardzo dużo niszczyć i w ogóle. Zamiast pokazywać, jak co budować, czy jak co mamy w planie, a tu dupa, trzeba pierw wyrównać teren, pomyśleć, czy tak będzie pasować, czy tak, ale nie no. Zresztą Minecraft bardzo wkręca dużo osób. Się przyzwyczaiło do tej gry i po prostu muszą grać, bo to naprawdę no, nie jedna z moich najlepszych gier, ale idzie pograć nią, idzie po prostu pograć. Jeżeli masz, masz pomysł, wiesz co robić, masz i po prostu wiesz co chcesz zbudować i ten to po prostu idzie naprawdę się długo wkręcić. Co do mojego świata, to mój świat się nazywa Fantazja. Czemu Fantazja? Bo będzie to po prostu, będą, będę budował różne budowle takie fantazyjne, co mi do głowy przyjdzie. Czy jakieś dostanę propozycje na budowę, no to spróbuję je przetworzyć, nie? No i patrzcie, i znowu krowa przyszła. O, ale poszłem daleko. Jezu, nie miałem tak daleko pójść. Trochę mnie zagadałem się i pojechałem zbyt daleko. Ale cóż, no co zrobisz? No tak, tak już jest. No. Gadasz, gadasz i po prostu zapomniałem, że nie zwróciłem uwagi, jak daleko poszłem. Tutaj muszę uważać, żeby za koniec muru nie pojechać.
Na, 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 na. Jak ja nienawidzę zaraz, nie wiem o której, ale za chwilę pewnie noc się znowu zbliży i będzie w nocy znowu budować. Nie lubię w nocy budować, bo ciemno jak już w pierwszym odcinku mówiłem, ciemno jak w dupci i nic nie widać. Wolę jak jest jasno ciągle. Na komputerze idzie na serwer, listę tam wejść i w... jako ten może se, jako host czy coś tam możesz zmienić pogodę. A tutaj znowu nie wiem, czy się da, czy coś, nie, nie sprawdzałem nic. Nie wiem, czy jest taka opcja. Masakra po prostu. Ej. Poszłem jak burza. Szybko poszło, nie? <clears throat> dziesięć minut. Dobra. Tu mamy jeszcze dokładnie pięć minut. Może możemy pograbić jeszcze trochę. Nie wiem, czy to widzicie, ale po prostu trzeba, nie wiem jakby, ale myślę o pochodni tutaj dać. Po prostu trzeba mieć tutaj pochodnie, bo ja po prostu nie wiem, gdzie mam iść. Ile zrobiłem? Nic nie zrobiłem. O, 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 chyba się zbliżamy do punktu wyjścia, dokładnie. I wszystko jasne, nie? <gasps> Nie mówcie tylko, że pojechałem za wysoko. O, pada teraz. Nie, jest git. Git majonez. Git majonez, <laughs> helmans. Poszłem jak burza i się opłacało, bo wyszłem akurat przy równi z tym. I fajnie. Pa, pa, pa. Już, już, już. Chciałabyś było to wejść. Chociaż tu mogę zostawić, tu mogę puścić, tu, tu. Czy to było wyglądało jakoś? E? Czekajcie, bo teraz się pogubiłem. Tu mogę. A, chemii. Tu. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Też nie.
Dobra. Dobrze jest, właśnie o to mi chodziło, nie? I tutaj mogę rozwalić to. Też, o. Dobra, to są części nieważne, mniej ważne, można powiedzieć. Pach, pach, pach. Pach. Dokładnie. Nie tam za daleko. Tak. Pach, pach, robimy postępy, panowie i panie, robimy postępy, mniej więcej robimy. Jezu, pogoda na trzy dupy, ech, po prostu. Oj, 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 oj. Dobra, mniej więcej. Dużo też nie zrobiliśmy. Mówię, że piętnaście minut to jest pikuś. Robimy dalej. Dzisiaj robimy odcinki dłuższe trochę trzeba zrobić, bo po prostu e, tu kropi. Mieszało to, dobra. Zrobimy inaczej. Trzeba budować tak. Zrobimy tak. Ej, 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 ej. Po prostu, ej. Nie jestem pewny, czy tak mam to zrobić, czy inaczej. Teraz mam zresztą, co ja teraz chciałem zrobić? Aha. Właśnie, poziom wody podnieść. Czekajcie. Nie to. Właśnie, tak miałem to zrobić. Dobra, to jest mniejsza o to potem. O.
Powiedzcie mi, jak to jest możliwe, ej. Tutaj buduję. Woda tu jest, a zobaczymy. Eee. I patrzcie, jaki bezsens. Woda dalej nie płynie. Powiedzcie mi czemu? Czemu woda dalej nie płynie? Ja nie wiem. Trochę, jak dla mnie to trochę dziwne. Ale spróbujemy dać... Gdzie jest to wiadro, wiadro? Wiem, że z wiadrem wody dało się ten. Gdzie tu jest taki ten fajny? Takie miejsce, żeby mógł... Obojętnie, damy na próbny moment tu. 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 Jakby to wyglądało? Co wy o tym myślicie? Nie jest tak źle, nie? Co jest? A, spadłem. Nie jest tak źle, powiem wam. Damy to tu. Nie to. O. Weźmiemy wiadro. No, tylko tam ogień trzeba jeszcze trochę. Nie jest tak źle. Myślę, że to gorzej będzie wyglądać. A nie jest tak źle. Fajnie wygląda. Nie powiem, że... Nie powiem, że nie. Nie powiem, że nie. Nawet, nawet. Chociaż... Muszę... Nie, nie obraz. Niżej. Niżej. A. Teraz to przynajmniej wygląda jak wodospad. No czemu to jest taki mały wodospad? Nie?
Aha. Nie wiem, nie rozumiem. Nie tam. No patrz. Chociaż też tak może być. Nie wygląda najgorzej. Tu damy jedną, tu damy. Ej, to już jest, to już naprawdę przeklę-, przegięcie jest. O. Żeby równorożnie to wyglądało to. Wtedy, wtedy fajnie wygląda. O. Jest, wodospad jest. O co, o coś takiego mi chodziło, tylko że chciałem więcej wody tu. Dobra, dwadzieścia minut już nagrywam. Robię dwudziestopięciominutowy odcinek dzisiaj. Zobaczymy. Jeżeli dobrze pójdzie, to woda powinna się podnosić. Raczej. A jak nie, no to jeżeli macie, wiecie jak to zrobić czy coś, no to bardzo chętnie czekam na wasze propozycje czy wskazówki, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, co zrobić, żeby woda się podniosła mi tu. Nie leta, nie. O, jak tak walisz, no to jest. Aha, widzieliście to? Takie buty pod wodą. Taki szajs się robi, no. Nie, nie utopię się raczej. Sorry, że pod wodą akurat muszę, ale chcę zatamować, żeby woda się trzymała. To jest chyba ten właśnie błąd, żeby woda się trzymała. W tym to... Czy ja tak sądzę, że to jest ten błąd. Chociaż dupa jaś.
Albo... Tu nie ma przybicia nigdzie, no. Autozapis, dobra panowie i panie, kończymy na dzień dzisiejszy nasz drugi odcinek. Zobaczymy się w trzecim odcinku, w którym jeszcze popracuję nad tym wodospadem i w ogóle, bo na razie nie mam pojęcia, jak naprawdę to zrobić. Naprawdę nie wiem. Nie wiem, nie wiem czemu tak jest. No dojdziemy do ładu na pewno. Trzeba poczekać, dojść do tego, bo naprawdę musi wypalić coś z tym, żeby... Czyli tutaj dajesz ten, no jaki bezsens. Chyba że tak zrobimy, to też jest dobry punkt. Nie wiem, też, o, też jest dobry punkt, że tak można zrobić i zresztą zobaczymy, zresztą pff, może coś wymyślę lepszego. O. Okidoki, może tak być, o, woda się rozprzestrzenia. Nie jest tak źle. Więc dobra, do zobaczenia do następnego odcinku. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie i pozdrawiam.